Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo bezalkoholowe <clears throat> z browaru St. Austell i jest to Proper Job IPA, tylko że 0,5% alkoholu. Jak widzicie, już mam nalane. A, kapselek. Kapselek niebieski, dedykowany z taką szyszką chmielową. Piwo wygląda naprawdę dobrze. Złoty kolor, klarowne. Piana <clears throat> była dosyć duża, zdążyła już opaść, ale nie znika. Aromat przyjemny, cytrusowy, jest ok. Nie czuć żadnych takich jakichś brzeczkowych nut czy coś takiego. Jest dobrze, jest dobrze. Wasze zdrowie. No oczywiście jest cienkie, <clears throat> ale nie jest wodniste i to jest dobre. Fajne, goryczkowe, z takimi cytrusowymi akcentami jest dobrze. Nie czuć brzeczki, <laughs> też bardzo dobrze. Naprawdę fajne piwo. Jakie tu są składniki? Woda, słód jęczmienny, pszenica, chmiele, drożdże. A chmiele to Cascade, <clears throat> Willamette and Chinook. Także <clears throat> dobre chmiele, dobre piwo, naprawdę się fajnie pije. Zdecydowanie dla... <clears throat> Naprawdę ma się wrażenie, że się pije piwo, a nie coś innego. Fajny, goryczkowy finish, wytrawnie, dobrze. Chociaż wiecie co, teraz znalazłem taką minimalną brzeczkową nutkę, <clears throat> ale jest dobrze. Ona jest naprawdę minimalna. Naprawdę minimalna, przyjemna. Znaczy przyjemna. <clears throat> Piwo jest przyjemne, to chciałem powiedzieć. Fajne. Naprawdę. Jeżeli ktoś musi pić piwo bezalkoholowe, bo akurat w tym momencie nie może pić piwa z alkoholem, to z różnych powodów, są różne. No, na przykład <clears throat> jesteście wyznaczeni do jeżdżenia samochodem w tym dniu na przykład. Albo bierzecie antybiotyki, albo cokolwiek innego. Albo po prostu porzuciliście tą ścieżkę picia alkoholu i pijecie coś w zamian.
Tak też można. No to jest bardzo dobre piwo. Bardzo dobre piwo. Na pewno bym spróbował na waszym miejscu, bo jest przyjemne. Ale oczywiście, co to by było za <clears throat> próbowanie, jakbym nie porównał tego z oryginałem, czyli Proper Job IPA. Proszę bardzo, jest Proper Job IPA i ono ma 5,5% alkoholu. Bardzo podobnie wygląda. Wiecie, no, specjalnie to zrobili, ale tak. I teraz w porównaniu. Kolor taki sam, piana taka sama, też się fajnie tworzy. Aromat, no w aromacie jest odrobina wyróżnika, że tak powiem, bo czuć lekko słodowość. Jest tak bardziej no, słodko, kremowo bardziej. Tak to bym określił. Ale jeśli chodzi o kompozycję chmieli i <clears throat> całość, to jest taka sama. No i w smaku po pierwsze czuć fajne ciało, fajne słody. No, pełne ciało zdecydowanie inaczej smakuje. Tak. No i reszta jest taka sama. Nie ma jakiejś kolosalnej różnicy między tymi piwami, jeśli chodzi o smak. To jest bardzo dobrze. Bardzo dobrze zrobili po prostu kopię, tylko bez alkoholu. Bardzo dobrze. Także warto spróbować. Piwo bezalkoholowe. Jest dobre. Jeżeli macie taką <clears throat> okazję, to oczywiście to zróbcie. Jeśli już próbowaliście, no to proszę o komentarze, co o nim myślicie. No i mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym, no i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie. Wasze zdrowie. Cheers.